Wsparcie przez Europejski Bank Inwestycyjny kwotą miliarda złotych polskiego sektora energetycznego to bardzo dobra wiadomość dla firm energetycznych, ale także dla konsumentów energii, czyli dla nas wszystkich. Miliard euro, z tego co wiemy, ma zostać przeznaczony w 1/4 na wsparcie sieci dystrybucyjnych przez firmę Energa, a 750 milionów ma zostać przeznaczone na badania naukowe związane z energetyką. Europejski Bank Inwestycyjny wspiera wszystkie przedsięwzięcia, które służą poprawie środowiska naturalnego, więc możemy zakładać, że pieniądze te zostaną przeznaczone na takie rozwiązania, które dokładnie w taki sam sposób będą oddziaływać na środowisko w Polsce. Miliard to bardzo duża kwota i świadczy również o tym, że polski sektor energetyczny cieszy się zaufaniem instytucji europejskich. Liczymy też na to, że będzie on wskazówką dla banków inwestycyjnych, ażeby także w ten sektor z większym animuszem czy chęcią inwestowały i wspierały polskie rozwiązania energetyczne.